Wtorek, godzina dziewiętnasta. To doskonały czas, by obejrzeć najciekawsze fragmenty meczów rozegranych w miniony weekend na małopolskich boiskach. Nie zapomnijcie też nakarmić YouTube'owego algorytmu. Już teraz zostawcie nam łapkę w górę. Przed nami magazyn skrótów jako czwartej Ligi Małopolskiej. dwudziesta pierwsza kolejka była rozgrywana na raty. Intensywne opady deszczu i śniegu sprawiły, że mecze w Kalwarii Zebrzydowskiej oraz Andrychowie zostały przełożone na maj. W święta wolne mieli również piłkarze Wolanii, których czekałaby rywalizacja w Słomnikach. Pozostali na szczęście grali. W Rabce Zdroju oraz Ryczowie mecze rozegrane już w czwartek. Kolejne spotkania odbyły się w Wielką Sobotę. Nim zaczniemy przegląd wydarzeń, jak co tydzień zapraszamy na bramkę oraz interwencję kolejki. Gola wybraliśmy autorytarnie. Albert Stolarz po prostu nie miał sobie równych. Fantastyczne trafienie, które w dodatku zagwarantowało Wolanii komplet punktów. Wybór interwencji, jak co tydzień, należał do kibiców. Po raz drugi zwyciężył wiosną Dawid Kubik. Obu panom gratulujemy. Wam rzucamy natomiast wyzwanie. Tysiąc łapek w górę pod magazynem skrótów dwudziestej pierwszej kolejki. Jeśli doceniacie nasz projekt, dajcie temu wyraz w reakcjach pod filmem. Nie przedłużajmy już, startujemy! W iście zimowej scenerii przyszło piłkarzom rozgrywać czwartkowy mecz w Rabce Zdroju. Wierchy podejmowały Poprad. Gospodarze w ostatniej kolejce doznali skromnej jednobramkowej porażki, ale też pamiętamy, że niespełna dwa tygodnie temu pokonali u siebie wicelidera z Niecieczy. Poprad na pierwsze wiosenne zwycięstwo wciąż czeka. Bilans: dwa remisy i porażka. Początek meczu należał do gości, którzy kilkukrotnie próbowali strzelać na bramkę Mikołaja Śmieszka. W każdym przypadku brakowało im jednak celności. Dopiero w trzydziestej minucie po dośrodkowaniu Karola Matrasa w polu karnym błysnął Bartosz Kurzeja, który chytrym strzałem otworzył wynik meczu. Piłkarze trenera Roberta Kubieli nie zamierzali zwalniać tempa. Ponownie duet Matras-Kurzeja, ale w tej sytuacji Śmieszek nie dał się zaskoczyć. W większych tarapatach znalazł się w czterdziestej trzeciej minucie. Bartosz Kurzeja tym razem podaje do Huberta Przybycienia, a ten, przez moment się nie zastanawiając, oddaje strzał, po którym piłka wpada do siatki, odbijając się po drodze od słupka bramki. Golkiper gospodarzy był w tej sytuacji bezradny. W końcówce regulaminowego czasu pierwszej połowy na odważną próbę zdecydował się Michał Szeliga. Potężny strzał z rzutu wolnego zdołał co prawda sparować bramkarz Wierchów, jednakże kilkadziesiąt sekund później gospodarze przyjęli kolejny cios. Szeliga dośrodkował piłkę w pole karne, a tam zupełnie niepilnowany Damian Mrówka silnym strzałem podwyższył prowadzenie na trzy do zera.
W przerwie trzema zmianami zareagował szkoleniowiec gospodarzy, ale gola krótko po rozpoczęciu powinien strzelić Poprad. Daniel Noworolnik fatalnie jednak spudłował. Miejscowi kibice na pierwszy celny strzał swoich piłkarzy zmuszeni byli czekać do pięćdziesiątej ósmej minuty. Zza pola karnego huknął Kornel Krzyżak, sprawdzając tym samym, czy Łukasz Różański nie przymarzł do linii bramkowej. Kolejną próbę gospodarze podjęli chwilę później. Grzegorz Misiura przejął piłkę pod polem karnym, ale i po jego strzale czyste konto zachował Różański. Na te próby odpowiedział Poprad. Aktywny tego dnia Matras wygrał kolejny pojedynek na skrzydle. Jego dośrodkowania nie potrafił jednak wykorzystać Noworolnik, a i Mrówka, próbując strzelić swojego drugiego gola, trafił tylko w poprzeczkę. Ta uratowała gospodarzy również w tej akcji. Tym razem sytuacyjny strzał oddał Daniel Noworolnik. Zmarnowane sytuacje zemściły się na gościach w siedemdziesiątej minucie. Kacper Kęska utrzymał się przy piłce w polu karnym. Rywale uważali, by w trudnych warunkach nie sprokurować rzutu karnego. Kęska dograł piłkę do Krzyżaka, a ten piętą strzelił znakomitego gola, który obudził nadzieję, że w tym meczu jeszcze nie wszystko stracone. Po chwili goście z Muszyny ponownie jednak mogli wysunąć się na trzybramkowe prowadzenie. Matras, Zawiślan i przed szansą Przybycień. Tyle, że doskonałą interwencją popisał się Mikołaj Śmieszek i wynik się nie zmienił. Gospodarze natomiast dążyli do strzelenia bramki kontaktowej. Tym zapachniało po dośrodkowaniu Tomasza Dudka. Kacper Kęska był naprawdę blisko wpisania się do protokołu meczowego. Zmarnowanej szansy nie musiał jednak długo rozpamiętywać. Grzegorz Misiura zacentrował piłkę w pole karne Popradu. Tam Pazurkiewicz co prawda nie zdołał dotknąć piłki, ale na pewno utrudnił Różańskiemu podjęcie interwencji i na kwadrans przed końcem gospodarze przegrywali już tylko jedną bramką. Piłkarze Karola Niewolika poczuli krew, a rywale z Muszyny poważnie zaczęli się obawiać powtórki z soboty, kiedy to w ostatniej akcji meczu dali sobie odebrać zwycięstwo nad Beskidem Andrychów. Na całe szczęście goście mogli liczyć najpierw na Łukasza Różańskiego, a po chwili na furę szczęścia, gdy Szymon Wójcik sprawdził, jak dużo śniegu znajduje się na poprzeczce bramki Popradu. Gospodarze starali się doprowadzić do wyrównania, ale mimo lepszej gry w drugiej połowie przy mocno padającym śniegu i tych trudnych warunkach w końcówce nie potrafili strzelić kolejnej bramki. Po upływie dziewięćdziesięciu sześciu minut Poprad mógł odetchnąć z ulgą, odnosząc pierwsze zwycięstwo na wiosnę. Dla gospodarzy to z kolei druga porażka z rzędu. Równolegle z meczem w Rabce Zdroju toczyła się rywalizacja w Ryczowie. Warunki do gry nieporównywalnie lepsze, choć na pewno nie takiej aury piłkarze spodziewali się na meczach kwietniowych. Orzeł grał z Dalinem Myślenice. Gospodarze walczyli o trzecie zwycięstwo z rzędu. Dalin natomiast wiosną jeszcze meczu nie przegrał. Mecz rozpoczynali goście, ale pierwsze słowo należało do gospodarzy. Rzut wolny wykonywał Mateusz Lampart. Przed szesnastką Dalinu ustawiony Hubert Urbański. Kapitalny strzał z powietrza, ale Jakub Wyroba niemal za każdym razem udowadnia, że drzemie w nim ogromny potencjał.
Dalin bramki nie stracił, a w minucie dwunastej spróbował gola strzelić. Kamil Sobala uruchomił podaniem Michała Cienkosza. Ten ograł kapitana gospodarzy, przytomnie wystawił piłkę na strzał Suplowi. Zawodnik gości bez nadmiernej siły, z wyczuciem i precyzją skierował futbolówkę do bramki Jakuba Dyrgi. Piłkarze Marcina Przęczka i Bartłomieja Piszczka chcieli pójść za ciosem. Kolejny raz strzelał Michał Supel, choć tym razem wyraźnie zabrakło jakości. Podobnie w sytuacji, gdy z rzutu wolnego próbował Michał Cienkosz. Tu z kolei ciekawie rozegrany rzut rożny przez gospodarzy. Piłkę dotknął Paweł Pyciak, co zupełnie umknęło uwadze rywali. Przemysław Porębski mógł od razu zabrać się z piłką w szesnastkę Dalinu. Strzał Urbańskiego został jednak zablokowany przez obrońców, podobnie jak próba Marka Mizi. Pod bramką Wyroby robiło się coraz goręcej. W trzydziestej pierwszej minucie przed szansą stanął Mateusz Lampart. Strzał z ostrego kąta okazał się jednak niecelny. Kilka minut później ten sam piłkarz miał jeszcze lepszą okazję po podaniu, które otrzymał od Huberta Urbańskiego, ale i tym razem nie zdołał celnie uderzyć. Apetyt na gola i to od razu bramkę kolejki miał tego dnia Hubert Urbański. Po dośrodkowaniu Pyciaka zdecydował się na efektowną próbę. Gospodarze nie rezygnowali. Jeszcze przed przerwą strzelał Marek Mizia. Druga połowa rozpoczęła się od opadów śniegu i okazji dla Dalinu Myślenice. Interweniować musiał Jakub Dyrga, ale dalej atakowali już wyłącznie gospodarze. W sześćdziesiątej drugiej minucie Orzeł wreszcie dopiął swego, a gola strzelił Marek Mizia. Ogromna w tym jednak rola Michała Przytockiego. Rykoszet zupełnie uniemożliwił Wyrobie skuteczną interwencję i mieliśmy w tym meczu remis. Taki stan rzeczy nie utrzymywał się jednak długo, a zadowoleni takim obrotem spraw byli miejscowi kibice. Wysoki pressing gospodarzy zaowocował odbiorem piłki pod polem karnym przeciwników. Na strzał zdecydował się w tej sytuacji Damian Zięba, który posłał piłkę w boczną siatkę obok bezradnego Jakuba Wyroby. Orzeł objął prowadzenie, ale bynajmniej nie zamierzał na tym poprzestać. Wynik mógł podwyższyć Popiela, ale nie wykorzystał dobrego dośrodkowania od Pawła Pyciaka. Bardzo blisko trzeciego gola gospodarzy było również w końcówce meczu. Najpierw Sławomir Zeszczuk trafił poprzeczkę, a następnie radość Łukasza Popieli tuż przed jej wybuchem ostudził asystent sędziego, który ocenił, że napastnik Orła w tej sytuacji był na minimalnym spalonym. To jednak nie przeszkodziło miejscowym w odniesieniu trzeciego z rzędu i w pełni zasłużonego zwycięstwa. Dalin, mimo że prowadził, finalnie musiał przełknąć gorycz pierwszej porażki na wiosnę. W Wielką Sobotę rozegrano cztery pozostałe spotkania. Beniaminek z Barcic podejmował u siebie wicelidera Bruk-Bet Termalikę dwa Nieciecza. Barciczanka prezentuje się wiosną całkiem nieźle. Bilans to jedna wygrana i dwa remisy. Oczko więcej zdobyli goście, którzy w miniony weekend walkowerem pokonali Słomniczankę. Gospodarze na niebiesko, Słonie na pomarańczowo.
Faworyt tego meczu mógł być tylko jeden, ale Barciczanka bynajmniej nie przestraszyła się rywala. Zaatakowała pierwsza, a celny strzał oddała już w szóstej minucie za sprawą Manuela Bonalde. dwudziestojednoletni Hiszpan do Barciczanki dołączył z początkiem sezonu, stając się ważnym ogniwem układanki trenera Mateusza Dwojaka i w tej akcji również postraszył bramkarza gości. Wicelider pierwszego celnego strzału na bramkę doczekał się dopiero w dziewiętnastej minucie. Zza pola karnego strzelał Vlastimir Jovanović. Prawdziwy sprawdzian na Mariusza Różalskiego czekał jednak dopiero w tej akcji. Florin Purecze posłał piłkę w pole karne. Na groźny strzał zdecydował się Roman Gergel, ale bramkarz Barciczanki egzamin zdał na piątkę z plusem. Tu gospodarze byli bardzo bliscy objęcia prowadzenia. Piłka znalazła się nawet w siatce, jednak sylwetka Macieja Korzyma w momencie podania Michurskiego była nieznacznie wychylona, co uchroniło gości przed stratą bramki. W czterdziestej minucie popisowa akcja Jakuba Cukrowskiego oraz Florina Purecze. Dwudziestoletni obrońca pozyskany zimą z trzecioligowego K S Z O okrutnie ograł Wiktora Martuszewskiego, zakładając mu kanał, po czym wystawił piłkę Florinowi Purecze. Doskonałe wykończenie Rumuna, przy którym nic do powiedzenia nie miał Mateusz Różalski. Piłka zatrzymała się na bocznej siatce i do przerwy Słonie prowadziły jeden do zera. Skromną zaliczkę mogły jednak stracić zaraz po przerwie. Piłkę odebrał ambitnie grający Manuel Bonalde i widząc, że bramkarza nie ma między słupkami, podjął jedyną słuszną decyzję. Tyle, że przesadził z mocą i piłka zamiast w bramce wylądowała na górnej siatce. siedemdziesiąta minuta wstrząsnęła jednak Barcicami. Jovanović do Purecze, tu jeszcze górą Różalski, ale czterdzieści sekund później w rolach głównych ponownie rumuński pomocnik, który tym razem posyła piłkę między nogami Różalskiego. Ciekawa sytuacja w kontekście tego, co działo się chwilę wcześniej w starciu Romana Gergela z Adrianem Bastą, ale w czwartej lidze waru nie ma i Niecieczanie prowadzili dwa do zera. Kolejną bramkę powinien strzelić Bartłomiej Kukułowicz, który nie wykorzystał jednak świetnego dośrodkowania od Grabowskiego. Brakowało bardzo niewiele, podobnie jak tutaj gospodarzom do gola kontaktowego. Maciej Korzym do Maślejaka, ale kapitan Barciczanki przegrał pojedynek z Toporem. Beniaminek jednak nie rezygnował i szukał gola kontaktowego. Blisko było po akcji Manuela Bonalde. Niestety dla miejscowych Hiszpan minimalnie się pomylił. W doliczonym czasie gry Bartłomieja Kukułowicza faulował w szesnastce Filip Białowocki i sędzia odgwizdał rzut karny. Podszedł do niego Vlastimir Jovanović. Duży spokój kapitana Bruk-Betu Termaliki, bo i presji nie było właściwie żadnej. Piłka w siatce, co dla samego Jovanovicia oznacza dziesiąte trafienie w sezonie. Słonie wywożą z Barcic trzy punkty, ale zwycięstwo wcale nie przyszło im łatwo. Beniaminek udowadnia, że na własnym terenie może powalczyć z każdym.
W Skawinie lider z Jaśkowic podejmował Okocimskiego Brzesko. Starcie z Wiślanami było dla piwoszy w zasadzie wyłącznie meczem o prestiż. Trzy porażki wiosną, w tym kluczowe z bezpośrednimi rywalami w walce o utrzymanie sprawiały, że szanse na zachowanie statusu czwartoligowca stopniały praktycznie do zera. Wiślanie natomiast chcieli wrócić na zwycięską ścieżkę po remisie w Limanowej. Wynik dość przypadkowo mógł otworzyć Bartosz Tetych. Po jego dośrodkowaniu piłka trafiła w poprzeczkę bramki strzeżonej przez Miłosza Tysiaka. Okocimski odgryzł się chwilę później. Przytomne podanie Konrada Kuliszewskiego. Hafkat Zakareja wypracował sobie pozycję do strzału, sprawdzając czujność Sebastiana Robka. Skazywani na porażkę goście poczynali sobie całkiem śmiało. W tej akcji piłkę wpakowali nawet do siatki i z dużą dozą prawdopodobieństwa była to bramka zdobyta prawidłowo. Asystent jednak dopatrzył się pozycji spalonej Dominika Grochota. Ewidentnie piłkarzom Okocimskiego brakuje wiosną szczęścia. Tego zabrakło również przy rzucie rożnym wykonywanym przez rywali, po którym gola strzelił kapitan Dawid Dynarek i gospodarze prowadzili jeden do zera. Okazję na podwyższenie wyniku jeszcze przed upływem dwudziestu minut miał Adisa. Nigeryjczyk otrzymał piłkę od Mateusza Krasuskiego, ale nie zdołał pokonać Miłosza Tysiaka. Rzut wolny dla Wiślan. Bartosz Tetych w okienku bramki dostrzegł pajęczynę, a że to przecież Wielka Sobota, uznał, że należy ją stamtąd sprzątnąć. Przymierzył ze szwajcarską precyzją i strzelił bramkę będącą bez wątpienia ozdobą meczu. Czas pokaże, czy mówimy również o najładniejszym golu kolejki. Na kolejnego gola kibice nie musieli długo czekać. Kontra Wiślan. Tu jeszcze dość szczęśliwie piłka dotarła do Seweryna. Ale dalej nie było już mowy o przypadku. Seweryn do Krasuskiego, ten do Adisy i Nigeryjczykowi wystarczyło tylko dostawić nogę. Trzynasty gol w sezonie Monsuru Adisy, który podobnie jak przed rokiem ma szansę na koronę króla strzelców. W tej klasyfikacji musiałby jednak przegonić Jakuba Seweryna. Mimo niekorzystnego wyniku goście nie zamierzali się w tym meczu bronić, czego dowodem akcja z trzydziestej trzeciej minuty. Sprytny strzał oddał Kuliszewski i Ropek musiał się mocno napocić, by piłka nie wpadła do bramki. Rzut rożny rozegrany przez gości na krótko i też było groźnie po akcji Mateusza Cięciwy. A liderem klasyfikacji strzelców z piętnastoma bramkami przed tą kolejką był Jakub Seweryn. Tu swój dorobek mógł powiększyć, jednak po jego strzale piłka trafiła tylko w boczną siatkę. czterdziesta pierwsza minuta pokazała, że rywalizacja o miano najlepszego strzelca w zespole Wiślan jest wyłącznie sprawą drugorzędną. Nigeryjczyk łatwo odebrał piłkę rywalowi, obsłużył podaniem Jakuba Seweryna, a ten po chwili ponownie o trzy bramki wyprzedzał klubowego kolegę. Celem nadrzędnym dla Wiślan awans do trzeciej ligi.
W drugiej połowie dogodne sytuacje stwarzali sobie wyłącznie gospodarze. Ładną akcją błysnął Dominik Cholewa, ale wyników dogodnej sytuacji nie zdołał podwyższyć Mateusz Krasuski. Wiślanie na krótko rozegrali rzut rożny. Dośrodkowanie Krasuskiego zamykał Nikodem Morawski, ale i jemu nie udało się pokonać Miłosza Tysiaka. W sześćdziesiątej ósmej minucie katastrofa Filipa Czecha. Obrońca najpierw podał piłkę wprost pod nogi Seweryna, a następnie już w polu karnym faulował napastnika gospodarzy. Arbiter nie miał innego wyjścia, jak wskazać na punkt oddalony o jedenaście metrów od bramki. Przed szansą na swojego drugiego gola stanął Dawid Dynarek i choć Miłosz Tysiak dobrze wyczuł intencje kapitana gospodarzy, to nie zdołał go zatrzymać. Więcej bramek w Skawinie nie oglądaliśmy. Lider wraca na zwycięską ścieżkę, zachowując dziesięć punktów przewagi nad rezerwami Bruk-Betu Termaliki Nieciecza. W Limanowej mecz o pozycję numer trzynaście. Limanovia podejmowała Glinik, do którego traciła tylko dwa punkty. Do meczu przystępowała po bezbramkowym remisie z liderem. Gorliczanie natomiast wiosną nie wygrali jeszcze spotkania. Remis na inaugurację z Popradem i porażki z Wiślanami oraz Lubaniem zmuszają do spoglądania się za siebie. Spotkanie poprzedziła minuta ciszy poświęcona byłemu wieloletniemu bramkarzowi Limanovii. Rafał Gaik zmarł w środę w wieku czterdziestu czterech lat. Mecz rozpoczynali gospodarze i starcie z Glinikiem potraktowali bardzo poważnie. Dawid Kubik od początku miał pełne ręce roboty. Tu świetną paradą przeniósł piłkę nad poprzeczką po strzale Pławeckiego. Po rzucie rożnym został zatrudniony ponownie, tym razem przez Jakuba Belskiego. W każdym wiosennym meczu parady Kubika były nominowane do miana interwencji kolejki i ta prawidłowość na pewno nie zostanie zachwiana po tym meczu. Paweł Matras również nie zdołał pokonać bramkarza Glinika. Kolejny rzut rożny dla gospodarzy, po którym zakotłowało się pod bramką. Kamil Palacz, choć bramki nie zdobył, to po jego strzale głową piłka trafiła w rękę Martuszewskiego. Sędzia ukarał defensora żółtą kartką i podyktował jedenastkę. Odpowiedzialność wziął na siebie Kamil Palacz i tym razem Kubik nie zdołał już uratować kolegów przed stratą bramki. Limanovia wreszcie dopięła swego. Worek z bramkami rozwiązał się na dobre. Prostopadłe podanie Tomasza Kurka otworzyło drogę do bramki Pławeckiemu. Napastnik Limanovii z zimną krwią posłał piłkę obok bezradnego Kubika. Goście w pierwszej połowie byli dosłownie bezradni. Kolejna strata piłki w środkowej strefie. Kamil Palacz miał przed sobą autostradę do bramki Kubika. Napotkał co prawda delikatne kłopoty, choć finalnie zdołał ulokować piłkę w bramce. Na trybunach doskonałe nastroje i nie ma co się dziwić. Limanovia zmierzała po drugie zwycięstwo na wiosnę. W drugiej połowie obraz gry się nie zmieniał. Piłkarze trenera Pawła Zegarka z werwą atakowali, a efekty oglądaliśmy w pięćdziesiątej minucie. Tomasz Kurek podwyższył wynik na cztery do zera.
To nie był jednak koniec popisów miejscowych. Oglądamy ładną akcję Jakuba Belskiego, który doskonałym podaniem otworzył drogę do bramki Palaczowi. Ten przed szansą na skompletowanie hat-tricka nie przestraszył się bramkarza gości. Piłka wturlikała się do bramki, potwierdzając totalną dominację trójkolorowych w tym meczu. Aż żal było patrzeć na spuszczone głowy zrezygnowanych piłkarzy Tomasza Wacka. Jedynym zawodnikiem, który trzymał swój poziom, mimo wpuszczonych pięciu bramek, był Dawid Kubik. Golkiper Glinika kolejny raz fantastycznie interweniował, broniąc strzał Pawła Matrasa. Wreszcie w siedemdziesiątej minucie piłkarze Glinika dostarczyli swoim kibicom nieco radości. Bramka na pięć do jednego strzelona przez Dawida Kuligę. Czasu było jeszcze sporo, ale ciężko było zakładać, że czterobramkową stratę goście mogą jeszcze odrobić. Zwłaszcza że gracze Limanovii wcale nie zamierzali skupiać się na pilnowaniu wyniku. Po strzale Radosława Pławeckiego piłka trafiła w słupek. W doliczonym czasie gry Glinik spróbował jeszcze zmniejszyć rozmiary porażki. W teorii wydawało się, że ten malutki cel udało się zrealizować, bo bramkę dla gości strzelił rezerwowy w tym meczu Damian Śliwa. W praktyce jednak sprawy miały się zupełnie inaczej. Na odpowiedź gospodarze potrzebowali dosłownie czterdziestu sekund. Gola na sześć do dwóch strzelił Norbert Uchacz, który tym samym przypieczętował doskonały mecz w wykonaniu piłkarzy Pawła Zegarka. Limanovia dopisuje trzy punkty i tym samym przeskakuje w tabeli zespół z Gorlic, awansując na trzynastą pozycję. Ostatni mecz dwudziestej pierwszej kolejki rozegrano w Radziszowie. Spotkanie Radziszowianki z Unią Oświęcim było transmitowane na żywo, a teraz zapraszamy na najciekawsze fragmenty tego starcia. Gospodarze na czerwono, goście na niebiesko. I to właśnie przyjezdni rozpoczynali mecz. Na pierwszą sytuację wcale nie musieli długo czekać. Już w trzeciej minucie Igor Lewandowski dograł piłkę Arkadiuszowi Czapli, a tego wydawało się nic nie powstrzyma. Tyle, że no właśnie, wydawało się. Jan Larysz zgłasza swoją mocną kandydaturę do miana interwencji kolejki. Beniaminek także nie zamierzał próżnować. Po dalekim rzucie z autu w dogodnej sytuacji na objęcie prowadzenia znalazł się Krzysztof Bociek. O szachach w tym spotkaniu od początku nie było mowy. Radziszowianie jeszcze przed upływem piątej minuty przeprowadzili doskonałą akcję. Sosin przytomnie do Sosnowskiego, ale Filip Lichański zdołał w ostatniej chwili uchronić swój zespół przed stratą bramki. Chwilę później Sosnowski stanął przed kolejną szansą. Zablokowane uderzenie Sebastiana Stróżyka, piłka trafia do Sosnowskiego, ale o radości z bramki nie mogło być mowy, bo sędzia asystent zasygnalizował spalonego. W końcowych minutach pierwszej połowy Radziszowianka próbowała bezpośrednio z rzutów wolnych. Tu próba Pawła Sosina, a następnie z nieco bliższej odległości nad murem strzelał Damian Danaj.
To już fragmenty drugiej odsłony. Rzut wolny pośredni wykonują gospodarze, ale po jego rozegraniu w obozie Radziszowianki tylko rozczarowanie. Do głosu dochodzi Unia. Piłkarze trenera Kołodzieja wykonują rzut rożny, po którym piłka ląduje pod nogami Igora Lewandowskiego. Kapitalna próba, ale na przeszkodzie staje poprzeczka bramki. W sześćdziesiątej ósmej minucie piłka wreszcie wpada do siatki. Michał Szewczyk wypatrzył Arkadiusza Czaplę, dograł mu piłkę idealnie, tyle że zawodnik Unii w momencie podania był na spalonym i ta bramka też nie mogła zostać uznana. Ciężko stwierdzić, której drużynie bardziej zależało w tym meczu na zwycięstwie, ale gołym okiem widać było, że cel w postaci trzech punktów chcą zrealizować. Brakowało jednak skuteczności. Tu przestrzelił Bociek. Równie dobrą, jak nie lepszą szansę od Boćka miał dla Unii Czapla. Jakub Snadny idealnie dośrodkował piłkę na głowę rosłego zawodnika, ale ten za bardzo skierował piłkę do ziemi i ta po koźle przeleciała ponad poprzeczką bramki Larysza. W osiemdziesiątej czwartej minucie na bramkę gospodarzy niecelnie strzelał Michał Szewczyk. W kolejnej próbował z kolei Dawid Serafin, ale podobnie jak rywal znacznie się pomylił. Bramek w Radziszowie nie oglądaliśmy. Świąteczne jajo do jaja w meczu kończącym dwudziestą pierwszą kolejkę jako czwartej Ligi Małopolskiej. Ale warto dodać, że kibice, którzy przyszli na stadion, na nudę narzekać nie mogli. Oto komplet wyników świątecznej kolejki. Mecze wygrały zespoły z czołówki. Wiślanie, Bruk-Bet Termalica dwa oraz Poprad. Cenne zwycięstwa odniosły również zespoły Orła Ryczów i Limanowi. Ci drudzy niczym walec przejechali się po Gorliczanach. Mecz Kalwarianki z L K S-em Jawiszowice przełożono na siedemnastego, a Beskid z Lubaniem na trzydziestego pierwszego maja. W tabeli przetasowania wyłącznie w środkowej strefie. Lider z Jaśkowic wciąż utrzymuje dziesięciopunktową przewagę nad rezerwą Słoni. Wierchy po kolejnej porażce spadają na miejsce siódme. Awans z dwunastej na dziewiątą lokatę notuje Orzeł Ryczów. Glinik natomiast zamienia się pozycją z Limanowią po bezpośredniej porażce z trójkolorowymi. Dziękujemy Wam gorąco, że tak licznie śledzicie poczynania czwartoligowców na naszym kanale. Pamiętajcie, że wszystkie materiały tworzymy z myślą o Was. Jeśli macie jakieś uwagi lub podpowiedzi, czekamy na nie w komentarzach pod filmem. Na dziś to już koniec. Do usłyszenia w kolejny wtorek o godzinie dziewiętnastej.